Cześć kochani, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o fantazjach erotycznych. Czemu się zaśmiałaś?
Nie, bo tak śmiesznie to powiedziałeś. O fantazjach erotycznych.
Jakie macie fantazje, dziewczyny?
Ja nie będę swoich mówić publicznie, ale myślę, że każdy ma jakieś.
Prosto.
A jakie? No powiedz!
No
No dobra.
Nie mam jakiejś
Albo o jakich słyszałaś, o!
powiedz!
konkretnej, nie. O jakich słyszałam? Jezus, nie wiem, naprawdę nie wiem.
No jest ich masa, no.
Magda?
W sensie mogę powiedzieć, jakich słyszałam.
No dobra.
No swoich już nie mów.
Słyszałam o seksie w samolocie, seks w miejscu publicznym, w publicznej toalecie, w szkole, Czekaj, w
Jezu, w szkole.
A co w szkole, co to takiego?
szkole coś jeszcze było takiego.
Na tylnym siedzeniu, w autobusie.
Tak, w samochodzie,
W lesie. Dobra.
na świeżym powietrzu, no jest dużo opcji.
Można wymieniać godzinami.
Tak.
W jakichś niestandardowych takich miejscach.
Tak. Nawet kiedyś ktoś mi mówił o czymś takim, że w jakimś sklepie, gdzie jest taka wystawa, gdzie wiesz, taki sklep z wyposażeniem domu, no nie?
Mhm.
Taki, tam było jakieś łóżko, no nie, coś takiego.
W Ikei? O nie. Ja słyszałam o czymś takim, że taka para właśnie została na noc w Ikei i nikt ich nie przyłapał i nawet nagrali takiego vloga, więc to może było spełnienie jakiejś ich fantazji.
No właśnie. No.
Ale to było dwóch typów i to nie ma chyba na razie związku aż takiego.
A Krzysiek, jaka jest twoja fantazja?
Może.
Ja jestem pewna, że chętnie się podzielisz.
Moja fantazja, z którą się nie podzielę. Nie, to jest coś takiego, żeby... Fantazja erotyczna, Boże.
Każdy no jakieś ma to bardzo ogólny temat to.
Znaczy się, wiecie co? To jest w lesie, na przykład.
Na szyszkach?
Nie, nie na szyszkach, ale na igłach.
No, <laughs> nasze
Na igłach?
Na igłach, tak, albo w jakiejś trawie. To jest takie, wiesz, pojedziesz sobie na wieś, dzika natura, i wiesz, albo w jakimś zbożu, rzepaku czy coś.
dzikie instynkty.
Rzepaku?
No na przykład, no bo to jest takie, wiesz, każdy ma prawo do fantazji.
Nie no, ale każdy ma prawo do różnych dziwnych, no właśnie.
Ala?
Czy ja nie będę mówiła swoich fantazji, ale myślę, że każdy jakieś swoje ma. To jest tak coś takiego jak marzenia. Nikt nie chce tego mówić, bo gdzieś sobie ma ten taki plan na to może. I jeżeli ktoś taki ma, to myślę, wydaje mi się, że powinien sobie porozmawiać z drugą połówką i nie wiem, ewentualnie ten plan zrealizować. Ale myślę, że to jest takie nasze bardzo osobiste i powinniśmy to jakoś, no nie wiem, właśnie tylko do drugiej osoby jakby to powiedzieć. I myślę, że, ale niektóre są naprawdę śmieszne. Fajne są takie, w które nie jakby narażają intymności innych osób publicznie. To jest chyba najgorsze. Nie wiem, czy mieliście kiedyś taki przypadek, ale rzeczywiście widziałam kiedyś, jak przyjeżdżałam samochodem, nie pamiętam, to było chyba w nocy, jechaliśmy nad morze i rzeczywiście Było widać, jak ktoś w samochodzie coś robi.
Czy publicznie uprawiali seks, czy... Tak latał.
<laughs>
Ja właśnie widziałam takie coś pod kościołem, właśnie też byłam w Anglii akurat i przyjeżdżałam autobusem i było jakieś 23 i widziałam właśnie parę, która robiła to dosłownie pod kościołem.
Działały resory.
To było tak, <laughs> tak o...
Może to był właśnie ich...
Może byli gotowi i właśnie to był ich moment, że chcą się oddać.
Może... Tak, to ich fantazja była taka pod kościołem.
Bogu? <laughs> Nie wiem, może to było jakieś ich marzenie, ale nie chciałam tego widzieć.
A o jakich jeszcze fantazjach słyszeliście? Fantazje erotyczne.
No w kościele właśnie.
Czy...
Słyszałam o czymś takim, tak, w kościele.
W kościele?
Dobra, mówimy o miejscach, ale fantazje na przykład.
Właśnie.
Czy myślicie, żeby związać sobie
No, konkretne rzeczy.
Podział na role.
ręce?
Podział na role to jest popularne w sumie.
Że lekarz i pacjent.
No, albo pielęgniarka, albo <laughs> ksiądz i
Nie!
Nie.
To jest
Ale to
zakonnica.
złe!
już za dużo.
To jest złe, to jest za dużo, nie.
Nie. Ale na przykład
Ale mówicie, że to jest złe, ale nie można tak dyskryminować.
To jest pan policjant.
Może ktoś ma takie... No właśnie.
Kajdanki, strażak.
Strażak.
Właśnie w
Strażak.
pejcze.
moim ulubionym serialu było tak, że taka dziewczyna miała urodziny i przyszedł taki akurat bardzo, bardzo przystojny glina. Przyszedł, bo ta impreza była za głośna i właśnie dziewczyny wszystkie myślały, że on jest stripteaserem i zaczęły go rozbierać. A tak naprawdę był zwykłym policjantem. No i potem się zakochali, ale to tylko serial.
Ojej.
Ale myślę, że to też może być taka, wiecie, czyjaś fantazja.
Albo też hydraulik, nie? Też na przykład, że niby przychodzi i sobie scenariusz, wiesz,
O, też jest pan hydraulik.
Czyli jakieś różne dziwne przebrania.
piszą.
Dobry, rurę przyszedłem wyczyścić.
<laughs> Rurę.
Jezu, nie!
<laughs> Dobra, a jakie są takie...
Albo kominiarz komin.
Tak.
Ha, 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 ha.
Kominiarz komin.
No śmieszne. A jakie najdziwniejsze, takie, które uważacie za takie dziwne albo w waszej opinii słabe, złe?
Na przykład.
Ja myślę, że już ten ksiądz to już jest za dużo.
No ja też tak uważam, że to jest takie już posuwanie się do granic.
Dobra, ale co myślicie?
Magda, dosłownie.
Ale co myślicie na przykład o poniżaniu w czasie seksu? Bo to też niektórych jest fantazja,
A niektórzy tak mają.
Dominacja.
żeby
Jeśli ktoś to lubi, to czemu nie?
Ja nie rozumiem, jak można lubić być tutaj obrażanym. <laughs> Albo bicie.
plucie, bicie.
Takie sadomaso.
Myślę, że tak jak jest picie, poniżanie, wiązanie i tak dalej, to trzeba się odwołać no znowu tutaj do zaufania do drugiej osoby i tak do zrozumienia, nie wiem.
Co, rozstaniesz się za pół roku i...
Ja bym się bała, że ktoś mnie przywiąże i mnie zostawi.
Albo zdjęcia ci zrobi!
Zwiąż mnie i rób co chcesz, wiąże i wyjdzie na mecz z kolegami.
Nie, nie no właśnie, że ja sobie wyobrażam taką scenę, że ktoś mnie przywiąże i po prostu sobie wyjdzie <laughs> i mnie zostawi.
Ale jeszcze zdjęcia ci zrobi później.
O nie, nie, to już jest, to sobie nie wyobrażam coś takiego.
Ale niektóre pary nagrywają swoje te, nie?
A to jest już...
Nawet był też taki film, Jezu, wszystko ja mam na podstawie seriali i filmów, ale był taki film, że właśnie para to
Jest wideoanaliza.
By taki, no.
nagrywała i potem to było na iPadzie i ten iPad był na chmurze i właśnie cała rodzina miała dostęp do tego filmu.
I z iCloud był, no, a jak przez iClouda po prostu został udostępniony ten film.
I może oni właśnie mieli taką fantazję, tylko trzeba uważać, bo to może być bardzo niebezpieczne.
No.
A co byś na przykład Gabi zrobiła, gdyby twój chłopak miał takie fantazje, a teraz o nich nie wiesz, że na przykład Ma ochotę cię związać, zakneblować
Boże,
Jezu,
i bić.
nie mów, nie mów, nie mów o tym, bo to jest mój
Krzysiek, nie, nie, ja nawet nie będę się wypowiadała na moje
Ale
Bo
prywatne, to już jest
brat.
Magda się
chodzi o to, że nie
too much.
nakręca, dobra?
mówię akurat,
Nie, nie mam zamiaru mówić o sobie.
Nie, bo to jest mój brat i mnie to po prostu.
ale w przykładzie, rozumiesz? W przykładzie, nie akurat o twoim bracie, tylko w przykładzie.
Ja to.
Mogę to samo zapytać się na przykład Ali.
Nie wiem, co bym zrobiła, zastanawiałabym się nad tym, ale na pewno nie będę wchodzić w szczegóły.
Jest jakaś szansa.
Dobra, zejdźcie ze mnie, możemy porozmawiać o kimkolwiek, ale...
Znaczy szansa...
Krzysiek, a ty?
No właśnie.
Nie, nie, nie.
Co ja bym zrobił, gdyby moja dziewczyna na przykład chciała tak?
No? No?
Na pewno bym spróbował, jeżeli tak, ale jeżeli by to było nagrać, no to bym powiedział, pojebało cię,
Tak? A jakby chciała cię nagrać?
No właśnie, to
nagraj.
No bez przesady, no.
zależy po prostu, na co jesteśmy się w stanie zgodzić, tak?
Każdy ma też swoją granicę, prawda?
Tak.
Trzeba iść trochę kompromisów. Że to tak, ale to już nie.
No, kompromis kompromisem, no ale są jakieś granice. Jak na przykład nagrywanie.
No właśnie.
Ale to nie chodzi, są różne fetysze i fantazje, tak?
Wiecie, co wam powiem a propos fetyszu?
Ja właśnie myślę, że...
To wczoraj gadałam z moim przyjacielem i powiedział mi, że jego fetyszem jest patrzenie, jak ktoś śpi. I że po prostu.
O, Magda, to dlatego tak dużo osób do mnie podchodzi, jak śpiewa w autobusie.
No, właśnie to jest.
Jezu, ale to może jest prawdziwe.
Ale to jest, wiecie, ktoś się ślini albo ktoś tak śpi tak niechlujnie, a jemu to się podoba.
Fu.
I robi co trzeba.
I tak wyobraźcie sobie, że wy sobie zasypiacie, na przykład jedziecie, nie wiem, na jakąś wycieczkę szkolną, zasypiacie i ktoś stoi nad wami i otwieracie oczy, a on tak się patrzy.
Ja miałam taką sytuację, że kiedyś właśnie patrzył się na mnie jakiś gość, jakiś naprawdę stary dziad, który na mnie się patrzył podczas snu. Ja otwieram oczy i dosłownie on był tak blisko mnie. Widzisz, jak się przestraszyłeś?
Hej.
I on po prostu podszedł do mnie i powiedział, że coś takiego, że gdybym miał fotograf, to by mi zrobił zdjęcie, że z fotografem, a jestem piękna jak Madonna.
Aparat.
A ja takie, Jezus Maria, człowieku, idź stąd.
A no właśnie, przypominasz Madonnę.
Naprawdę?
No, teraz jak powiedziałaś.
Naprawdę?
Nie, nie wiem, nieważne, ale chodzi o to, że właśnie ludzie mogą mieć takie różne jakieś upodobania, jakieś dziwne właśnie jak ktoś śpi. I myślę, że każdy ma swoje. Mnie to osobiście przestraszyło, to był jakiś obcy gość, który do mnie podszedł.
No. Znam też chłopaka, który ma fetysz gryzienia i to jest bardzo dziwne i w sumie niebezpieczne. <laughs>
No jak ktoś lubi, no to co?
Ja myślę, że generalnie właśnie powinniśmy, jeśli jesteśmy z jakimś partnerem, zwracać uwagę na to, jakie są jego granice, jakie są nasze granice i nie przekraczać tych granic. Jeśli ktoś czegoś nie chce robić, nie zmuszać go do tego.
Mhm.
Tak.
No to dawajcie znać, co wy myślicie na ten temat. Jakie są wasze fantazje, jeśli chcecie się z nimi podzielić, jeśli słyszeliście jakichś ciekawych, też nam o nich powiedzcie.
Może przyłapaliście kogoś gdzieś w miejscu publicznym, jak tam uprawiali małe co nieco?
Działali.
Piszcie, udostępniajcie, komentujcie, subujcie, dołączajcie do naszego grona bezwstydnych.
No i do zobaczenia.
Do zobaczenia.
I wesołych świąt!
Wesołych
Pa!
Wesołych świąt!
świąt!